Cześć, nazywam się Marlena. Specjalnie dla Was przygotowałam dzisiaj zestaw pięciu ćwiczeń z treningu metodą Pilates. Jeżeli marzycie o płaskim brzuchu, mocnych pośladkach i smukłej talii, koniecznie zróbcie ze mną ten trening. Pozycja w siadzie z nogami uniesionymi zdecydowanie pozycja wymagająca. Nie zapominajcie o napiętym brzuchu i ściśniętych pośladkach. Jeżeli znacie tradycyjny wysoki podpór, to ta pozycja z pewnością przypadnie Wam do gustu. Jej utrudnieniem jest to, że krzyżujemy nogi i wyciągamy pośladki mocno na sufit. Pamiętajcie, aby mocno napiąć brzuch i wyprostować odcinek lędźwiowy. Tradycyjny podpór bokiem już Ci się znudził? Pora na jego modyfikację. Ułóż ciało w jednej linii, złącz nogi. Nogę bliżej sufitu unieś do góry i przesuwaj ją do przodu oraz do tyłu. Pamiętaj, aby nie poruszać tułowiem. Przygotuj pozycję odwrotnego klęku podpartego. Naszym utrudnieniem jest to, że prostujemy obydwie nogi. Unosimy raz prawą, raz lewą nogę do góry. Postaraj się nie poruszać biodrami, mocno napnij brzuch i pośladki. Na zakończenie skład plie. Otwórz szeroko ramiona, unieś się na palce i powoli schodź pośladkami w dół. Pamiętaj, aby nie doklejać pięt do podłogi. Dziewczyny, jeżeli wytrwałyście w całym treningu, zrobiłyście wszystkie pięć ćwiczeń i macie siły, możecie wszystko powtórzyć jeszcze raz. Pamiętajcie, dla lepszego efektu wykonajcie trening kilka razy w tygodniu.